A czy zdarzyło Ci się kiedyś przegapić oczko podczas wyplatania koca? Spokojnie, nie musisz pruć całej robótki. Pokażę Ci, jak to naprawić w kilku prostych krokach. O, to tutaj to przegapione oczko. Dzieje się tak, kiedy jedno oczko wyślizguje się z poprzedniego, a Ty kontynuujesz robótkę, nie zauważając tego od razu. Z przodu robótki znajduje się rząd, w którym oczko się wysunęło. Teraz delikatnie wyciągnij oczka wzdłuż tego rzędu, aż dotrzesz do przegapionego oczka. Jak już ściągniesz wystarczającą ilość włóczki, będziemy naprawiać naszą robótkę. Następnie przeciągnij włóczkę przez wszystkie oczka w każdym rzędzie. Zwróć uwagę na to, aby włóczka w najwyższym rzędzie nie wysunęła się z oczek. Kontynuuj przeciąganie oczek z pozostałych rzędów, aż naprawisz cały błąd. Sprawdź swoją robótkę. No i co? Gotowe! Chcesz więcej takich praktycznych wskazówek? Zaobserwuj mój profil, a jeśli marzysz o stworzeniu własnego koca, zapisz się na mój kurs wyplatania koca. Link znajdziesz w bio. Do zobaczenia na kursie.